Dzień dobry, dzień dobry wszystkim diablowiczom. Witam serdecznie byczki, byczkówne. Momencik. O, będzie dobrze. Dzień dobry mordeczki. Dzisiaj w poradniku będzie kilka rzeczy, będę omawiał, ale głównym, że tak bohat-, głównym gwoździem naszego tutaj pięknego, wspaniałego poradnika będzie runy. Drodzy Państwo, ze względu, że mamy taką godzinę, a nie inną, postanowiłem, nagram poradnik. Dzisiaj będziemy omawiać kolejne słowo, kolejną runę, za pomocą której możecie tworzyć słowo runiczne. Więc yy, na początek, to jak zresztą widzicie, tutaj jestem paladynem, ale to nie jest naszym, że tak powiem, centralnym gwoździem programu. Więc zapauzujemy. Teraz udostępnię widok. Mhm. Dosłownie poczekajcie minutkę. Dosłownie minuta. No. Tutaj. O. Dobra. Eee. Poczekajcie chwilę. Tak. Nie, nie, nie. Chciałam, żeby było tak. Będzie widać? Będzie widać. Super. Dobra. Drodzy Państwo, dzisiaj mówimy sobie y, jedno, dwa słowa runiczne. Znaczy połączenie run. Omówimy sobie pasją, yy, poziom czterdziesty trzeci. I oto zestawu, który musicie mieć, żeby stworzyć takie potężne słowo runiczne. Dol, Orta, Elta, Elema i do wali broni. Jeden punkt do nasi Berserker. Jeden do zapału barb-, dla barbarzyńcy, dla każdego. To są dla, dla każdego.
Poziom trzeci do tego, ładunek. Więc mm, nie będę za bardzo Państwa się rozgadywał, bo jest taka młoda godzina, ale to zapamiętajcie taką kolejność run od lewej do prawej, czyli L, dol, ort, lem, L, L i dopiero lem. Drodzy Państwo, żeby nie było za nudno i zawsze mówimy jeszcze to słowo runiczne. Też poziom czterdziesty trzeci, am, lem, ko, miecz, młoty, berła. Takie piękne statystyki nam dają. To jest tak. Drodzy Państwo, taka mała, mała zapowiedź na moim tutaj tego. Drodzy Państwo, w skrócie powiem, że chciałam Was bardzo przeprosić, że mnie bardzo długo czas nie było, przy około dwóch tygodni, bo z tego względu, że byłem na wyjeździe poza obiektem. Byłem na wyjeździe dla fajnych ludzi i tak dalej, więc bardzo Was przepraszam, że nie było poradników zbyt długo. Oczekiwaliście na nowy poradnik z Diablo Resurrected, a to nie ma i nie ma i nie ma. Ale teraz będę codziennie wrzucał po dwa, może po trzy odcinki do Diablo. Jeśli chcecie jakąś inną giereczkę, żebym podziałał cokolwiek, to dajcie znać w komentarzach, na Discordzie. Jeśli ktoś miałby ochotę, to zapraszam. Drodzy Państwo, poza słowami runicznymi, które omówiliśmy tak na szybko, żeby nie przedłużać, czyli pasjon, tak, i to, to, to właśnie. Następne słowa runiczne mówimy sobie na zasadzie, czy to będzie na pewno oraz to, a później się zobaczy to. To by było na siebie na tyle, więc dziękuję Państwu. Dziękuję Państwu. Jeśli ktoś chciał zobaczyć mnie na żywo, to zapraszam. Jestem codziennie, praktycznie z wyjątkiem, kiedy ma urlop. Ale jeśli ktoś chciałby zobaczyć, to zapraszam. Tam będą też poradniki wrzucane, będę tłumaczył co, jak, więc nie będę przedłużał. Do zobaczenia. Wiecie gdzie, więc trzymajcie się ciepło. Czus.